Pamięć telefonu to za mało. Przyjdź i wypróbuj ten dysk 4 w 1, który jest uniwersalny dla telefonów komórkowych i komputerów. Dzięki dużej pojemności 1 TB możesz rozszerzyć pamięć za pomocą włączenia, więc nie musisz się już martwić o utknięcie. Konstrukcja 4 w 1, odpowiednia dla iPhone'a, iPada, telefonu z Androidem i komputera. Bardzo duża pojemność, łatwy do przenoszenia, oglądanie seriali telewizyjnych, robienie zdjęć, słuchanie piosenek i łatwe przechowywanie różnych plików o dużej pojemności. Tworzenie kopii zapasowych danych jest naprawdę wygodne w dowolnym miejscu i czasie.